Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry, szanowni państwo. Ja nazywam się Michał Pancewicz i bardzo dziękuję za wprowadzenie. Reprezentuję firmę SCALGO i będę chciał przedstawić państwu mój referat, moją prezentację na temat Big Data na pomoc gospodarce wodnej. Temat troszkę taki enigmatyczny, ponieważ można od razu się zastanowić, jakie dane, w jakich objętościach i w jaki sposób mogą pomóc tej gospodarce wodnej. Będę chciał odpowiedzieć na to pytanie w trakcie referatu i kolejnych slajdów. Chciałem zaznaczyć na samym początku, że produkujemy dane de facto każdego dnia. Wysyłamy wiadomości mailowe, wysyłamy do siebie SMS-y, pozostawiamy po sobie bardzo dużo śladów, jeżeli chodzi o różne transakcje internetowe, czy chociażby miejsca logowań. Dla kraju takiego jak Polska, 40-milionowego kraju, podejrzewam, że dziennie produkujemy tych takich rekordów, jakichś śladów już miliardy, żeby nie powiedzieć biliony, w zależności od tego, czym się zajmujemy. Z drugiej strony mamy dane, które są oczywiście bardzo użyteczne z perspektywy zarządzania tutaj deszczówką. I są to stacje pomiarowe, chociażby sieci deszczomierzy, żeby określić, w jakim natężeniu spadł nam opad, w jakiej objętości. Mamy opomiarowane rzeki. Na stacjach wodowskazowych jesteśmy w stanie określić, jaki przepływ w jakim momencie wystąpił, jaki był stan wód. Oraz mamy do czynienia z danymi, które pochodzą chociażby ze skaningu laserowego, które odwzorowują nam ukształtowanie terenu i w tym terenie jest zakodowana informacja, która jest bardzo szczególnie istotna chociażby z perspektywy planowania gospodarki wodnej. To, co Państwo teraz widzą na moim ekranie, to jest numeryczny model terenu, akurat pokrywający też między innymi 8 państw, w których SCALGO stworzyło coś wyjątkowego i o czym będę chciał tutaj powiedzieć za chwilkę dalej. Też widzą Państwo taką prostą wizualizację, czym jest numeryczny model terenu. Jest to cyfrowe odwzorowanie ukształtowania terenu poprzez rzędy wysokościowe przypisane do takiego jednego poletka. Takie poletko wysokościowe w przypadku Polski to jest numeryczny model z rozdzielczością 1 metra, czyli 1 metr kwadratowy ma przypisaną rzędną. Tych poletek wysokościowych dla Polski to było ponad 300 miliardów, w związku z czym tych danych jest dosyć sporo, ale to jest tylko informacja na temat Polski. Tych danych jest oczywiście znacznie więcej. Te dane oczywiście są wykorzystywane dla celów projektowych. To są w Polsce, jak i w wielu innych krajach są to dane open data, dane otwarte, w związku z czym są wykorzystywane dla celów analiz zasięgów zlewni, miejsc akumulacji spływu powierzchniowego, ale wielokrotnie, a w sumie za każdym razem wymagają powtarzalnej pracy dotyczącej identyfikacji tych zlewni, wymagają opracowania, w związku z czym wymagają czasu, wymagają zasobów ludzkich, wymagają często wiedzy, a ostatecznie przekłada się to na czas, przekłada się to na pieniądze, a często też różne wyzwania praktyczne i techniczne w kontekście obsługi tych narzędzi.
I proszę sobie teraz wyobrazić taką sytuację, że mamy do czynienia z platformą, z narzędziem, które pozwala nam tak naprawdę zapomnieć o kwestii gromadzenia tych danych, przetwarzania tych danych, a skupić się przede wszystkim na informacji, która jest zawarta w tych danych. Informacji istotnej z perspektywy właśnie planowania spływu powierzchniowego, zarządzania zlewniowego. Taką platformą jest właśnie tutaj platforma SCALGO Live, narzędzie, które mogę chyba powiedzieć bardzo wręcz powszechnie wykorzystywane w krajach skandynawskich, w szczególności w Danii, Szwecji, Norwegii, skąd się wywodzi. Narzędzie, które w całości opiera się na przeglądarce internetowej, nie wymaga tak naprawdę instalowania niczego na komputerze, wystarczy login, hasło, dostęp do internetu. Jesteśmy w stanie natychmiastowo w trakcie spotkania, w trakcie takiej konferencji jak dzisiaj sprawdzić, skąd mogą wynikać poszczególne problemy, w szczególności te związane ze spływem powierzchniowym. To, co chcę podkreślić i to, co zawiera, to, co oferuje platforma SCALGO Live, to jest przede wszystkim dane, ale przede wszystkim również i analizy, które są przeliczone w skali całego kraju. Te analizy są to między innymi tutaj, będę chciał się skupić na tych wynikach tych analiz, na tej informacji, która jest w nich zakodowana. Są to miejsca akumulacji spływu powierzchniowego na koniec procesu spływu. W związku z czym, mając dostęp do danych wysokiej rozdzielczości, o wysokiej szczegółowości, my jesteśmy w stanie zidentyfikować, w których miejscach ten spływ powierzchniowy będzie nam się gromadził, a następnie zastanowić się, w których miejscach jesteśmy w stanie zatrzymać ten opad, zanim spowoduje gdzieś zagrożenie powodziowe. Ścieżki spływu i zlewnie jest to podstawowa informacja pod kątem, no, jeżeli źle wyznaczymy zlewnię, to tak naprawdę każde nasze działanie, kontynuując planowanie działań mitygujących, działań adaptujących chociażby do zmian klimatycznych, będą niepoprawne. W związku z czym te wyznaczenie zlewni musi być proste, a może nawet nie tyle proste, co musi być tutaj oparte na dobrych danych i dosyć intuicyjne i dostępne też do osób, które są decydentami, a nie tylko ekspertami w gospodarce wodnej. Kolejna analiza, którą dzisiaj pozwolę sobie pominąć tutaj w szczególności, ponieważ jest to zasięg zalewu morskiego, a myślę, że na tą chwilę akurat, mimo nawet zmian klimatu, zasięg zalewu nam tutaj w tej chwili nie grozi. I tak słowem wstępu, co to oznacza, jeżeli chodzi o SCALGO Live Polska, tak? Na jakich danych się opiera? Tak jak mówiłem, jest to ponad 300 miliardów punktów wysokościowych, czyli raster w rozdzielczości 1 metra, który został przetworzony, przeliczony, w związku z czym Państwo, obsługując platformę, wyświetlają natychmiastowy wynik tych analiz. Identyfikując zasięgi zlewni, mamy natychmiastową informację nie tylko na temat kierunków spływu, ale również na temat stopnia uszczelnienia tej zlewni, w związku z czym mamy informację na temat, jakie klasy pokrycia występują w tej zlewni i z jaką potencjalną odpowiedzią hydrologiczną możemy mieć do czynienia. Dodatkowo, to co jest też istotne, nie przeliczyliśmy tych analiz tylko i wyłącznie na podstawie surowego, numerycznego modelu terenu, ale również uwzględniliśmy ponad 500 000 tak zwanych hydrologicznych poprawek, czyli miejsc, w których występują przepusty, zarurowania, aby zapewnić ciągłość zlewni w sytuacji, gdy mamy do czynienia tutaj z nasypem drogowym czy nasypem kolejowym, żeby te zlewnie po prostu by miały poprawne swoje zasięgi. I to, co będę chciał tutaj cały czas podkreślać, te dane i analizy są dostępne natychmiastowo i są aktualizowane cyklicznie dla całego kraju, pozwalając nam rozpoznać w szczególności warunki istniejące, ale następnie również pozwalając nam testować różne scenariusze działania mitygujące.
I co to oznacza w praktyce? Chciałbym Państwu pokazać takie proste nagranie. To już jest platforma SCALGO. Lokalizujemy się w dowolnym położeniu. Widzą Państwo, że w tej chwili identyfikuję ścieżki spływu na swoim ekranie. Za pomocą jednego kliknięcia identyfikuję zasięg zlewni. W prawym dolnym rogu pojawia się informacja na temat klas pokrycia, czyli stopnia uszczelnienia tej zlewni. Mogę zmienić oczywiście w dowolnej chwili poziom szczegółowości informacji, którą wyświetlam na swoim ekranie, poziom szczegółowości wyświetlanych tutaj ścieżek spływu, zasięgu zlewni. Tutaj pierwsza prezentacja bardzo ładnie nam pokazywała, jak wyglądają takie ścieżki spływu, gdy płynie nam bardzo dużo wody po ulicach po bardzo intensywnym opadzie. Przenosimy się następnie tutaj do Katowic, gdzie w tej chwili się znajdujemy. Możemy również wizualizować kierunki spływu powierzchniowego, a następnie sprawdzić, w których miejscach ten spływ powierzchniowy będzie nam się gromadził, powodując realne zagrożenie powodziowe, ponieważ wiele z tych miejsc Państwo wiedzą, że to zagrożenie powodziowe występuje. W związku z czym dla rozpoznania wstępnych warunków jesteśmy w stanie przystąpić do pracy natychmiastowo. Nie musimy tak naprawdę przystępować do żadnego wysiłku oprócz otwarcia platformy, aktywacji poszczególnych narzędzi i przystąpienia do analizowania, skąd poszczególne problemy mogą wynikać. I tak tutaj nie bez przyczyny wybrałem te trzy zlewnie, które wyznaczałem w międzyczasie, ponieważ każda z tych plam wody na mapie, ona jak gdyby ma zapisaną w sobie pewną informację. Są to realne zdarzenia, które wystąpiły w ubiegłych latach, nawet jeżeli istnieje tam system sieci kanalizacyjnej, wystąpiło tam zagrożenie powodziowe, które wynikało chociażby z niedrożności systemu sieci kanalizacyjnej, a może po prostu z tak dużego zjawiska opadowego, gdzie system sieci kanalizacyjnej nie jest w stanie sobie z tym poradzić. Więc dla celów planistycznych na bardzo wczesnym etapie jesteśmy w stanie właśnie zastanowić się, skąd wynika ten problem i gdzie go ewentualnie zatrzymać. Tutaj kolejny oczywiście przykład i kolejny. Takich przykładów jest o wiele więcej i będę to podkreślał. Też miałem okazję rozmawiać z Państwem w takich rozmowach kuluarowych, gdzie zbliżaliśmy się w dowolnym położeniu w sumie w Polsce i sprawdzaliśmy, jak to wygląda. To, co chcę podkreślić, tak podsumowywać to, o czym do Państwa tutaj opowiadam, to mamy nie tylko natychmiastowy dostęp do numerycznego modelu terenu, ale mamy natychmiastowy dostęp do informacji, która jest zakodowana właśnie, jak gdyby wynika z tych danych, które zostały przetworzone, a które są dostępne w sumie do każdego z Państwa, tylko w tym przypadku zostały w odpowiedni sposób przeprocesowane. Z drugiej, oprócz dostępu do danych, do analiz, do natychmiastowej informacji, mamy rozpoznanie warunków istniejących na bardzo wczesnym etapie, a następnie mamy bardzo proste narzędzie, które też wykorzystywałem przed chwilką na tych nagraniach, pokazując Państwu, w jaki sposób zrozumieć, że dane położenie jest po prostu obszarem bezodpływowym i jak wyglądają chociażby zasięgi zlewni. Takich miejsc w Polsce, gdzie jesteśmy w stanie już mówić o mapach zagrożenia powodziowego, wstępnych mapach zagrożenia powodziowego jest bardzo dużo. To jest akurat przykład miasta Gdańska, gdzie na takim bardzo małym obszarze jesteśmy w stanie zidentyfikować te plamy wody, to są miejsca właśnie akumulacji tego spływu powierzchniowego. W związku z czym nawet przy istniejącym systemie sieci kanalizacyjnej możemy zobaczyć, że w tych miejscach wystąpiły realne zjawiska w których występowało zagrożenie i teraz możemy się zastanowić, jakie są zasięgi tej zlewni i jakie są możliwości techniczne albo nietechniczne, żeby ten spływ powierzchniowy zatrzymać, tą deszczówkę w miejscu jej wystąpienia. Tutaj kolejny przykład akurat z miasta Lublina i to, co chcę podkreślić, że za każdą z tych plamy wody jest zakodowana informacja. Tą informacją jest pokrycie terenu, de facto stopień uszczelnienia. Każda ścieżka spływu prowadzi nam pewną objętość wody, która spływa po terenie, w związku z czym mamy zestaw informacji, które pozwala nam optymalizować nasz proces projektowy, inwestycyjny i decyzyjny. Kolejny przykład takiej już prostej analizy właśnie identyfikacji znowu zasięgu zlewni. Tutaj przykład akurat z Łodzi, gdzie za pomocą kilku kliknięć, wykorzystując właśnie jedno z podstawowych narzędzi profilu, żeby zrozumieć, w którą stronę de facto nam woda będzie odpływała, identyfikujemy taki low point. To jest zasięg zlewni spływu powierzchniowego do najniższego położenia, a to jest realne zdarzenie, które wystąpiło w poprzednich latach. W związku z czym to, co podkreślam, system sieci kanalizacyjnej oczywiście będzie miał tutaj znaczenie, ale dla identyfikacji tak zwanych hotspotów, takich miejsc zagrożenia powodziowego na wczesnym etapie, jesteśmy w stanie to zrobić od razu. To, co chcę podkreślić, mówimy tutaj w pewnym sensie o trochę zmianie sposobu pracy, ponieważ jeśli chciałbym uzyskać informacje na ten temat już na bardzo wczesnym etapie, musiałbym najpierw przeprowadzić pewnego rodzaju analizy i dopiero przystąpić do identyfikacji tych poszczególnych problemów. Ja w tej chwili loguję się do platformy, mapuję dane ryzyko, po prostu to jest takie screenowanie obszaru, przystępuję do zrozumienia danego problemu i zastanowienia się nad rozwiązaniem. Tutaj kolejny przykład, akurat przykład, który też przerabialiśmy w pewien sposób na warsztatach w trakcie Water Folder Day. To jest ulica Głęboka, a w sumie skrzyżowanie właśnie między innymi ulicy Głębokiej. W górnym rogu Państwo widzą zasięg zlewni, do którego jesteśmy zbliżeni. Identyfikujemy warunki istniejące. Mamy dostęp oczywiście natychmiastowy do numerycznego modelu terenu. Widzimy, jak wyglądają ścieżki spływu. Jesteśmy w stanie sobie wyobrazić w sytuacji bardzo intensywnego opadu, jak może wyglądać zintensyfikowany spływ. I możemy się zacząć planować, w których poszczególnych miejscach na skrzyżowaniu tej ulicy możemy tą wodę zatrzymać w postaci poszczególnych rozwiązań. Następnie możemy spojrzeć na to w troszkę bardziej szczegółowy sposób, jak to wygląda w podziale na zlewnie cząstkowe, tak? Ponieważ to nie jest tylko screenowanie, to nie jest tylko analizowanie, tylko my wprowadzamy w poszczególne rozwiązania, nie wiem, niecki terenowe, ogrody deszczowe, takie muldy, rowy i zadajemy zjawisko opadowe i sprawdzamy, na ile jesteśmy w stanie zatrzymać tego opadu, w jakich objętościach, zanim on spłynie nam do tych najniżej położonych miejsc zlewni, powodują zagrożenie powodziowe. I w miarę postępującego opadu będziemy też widzieli, jak te zlewnie się ze sobą agregują, w związku z czym poszczególne rozwiązania mogą być niewystarczające, ale będziemy mieli do czynienia tutaj już i będziemy mówili o konkretnych objętościach, w związku z czym mamy narzędzie przedprojektowe.
Kolejny taki przykład właśnie też identyfikacji warunków istniejących. To jest akurat projekt z Danii. Mamy dostęp do mapy ortofoto, rozpoznajemy, jak wyglądają warunki istniejące. Mamy dostęp do numerycznego modelu terenu, w związku z czym jesteśmy w stanie natychmiastowo sprawdzić, jak wyglądają kierunki spływu powierzchniowego, miejsca jego akumulacji. A następnie jesteśmy w stanie już tutaj zaproponować nowe zagospodarowanie przestrzenne tego obszaru, tak? Ponieważ SCALGO to nie są tylko warunki istniejące, ale to jest też tworzenie nowych scenariuszy w różnych, że tak powiem, wariantach, czy to budynków, czy dróg, czy rozwiązań już retencjonujących tą wodę. I następnie jesteśmy w stanie zobaczyć, czy to zagospodarowanie, czy te lokalizacje budynków nie kolidują z potencjalnym spływem, znaczy nie potencjalnym spływem, tylko z kierunkami spływu powierzchniowego i miejsc jego akumulacji. A następnie jesteśmy w stanie też zobaczyć, w zależności od opadu, który będzie występował, w jakich objętościach ta woda będzie nam się gromadziła w tych mokrych stawach, które są zaprojektowane akurat na dole tego obszaru w Danii, dla tego osiedla. To, co też chcę powiedzieć, bo mówiłem najpierw z takiej szerokiej skali skanowania poszczególnych, że tak powiem, problemów, później już tworzenia nowych scenariuszy. Te rozwiązania, które będziemy proponowali w SCALGO, one mogą być czasami bardzo takie proste, trywialne, w związku z czym przechodzimy z takiego bardzo szerokiego spojrzenia na dany problem do potencjalnych już małych rozwiązań w detalu. Tutaj to, co Państwo widzą, to jest akurat praca, gdzie digitalizuję, gdzie wrysowuję jakiś taki zbiornik, który w rzeczywistości już później w realizacji w detalu może wyglądać zupełnie inaczej, tak? Ten zbiornik, który znajduje się na górze, jest to jedna z realizacji akurat na osiedlu, na którym mieszkam, który po pierwszych opadach już wyglądał w ten sposób. Z kolei jedna z takich wysp, która znajduje się tutaj w prawym dolnym rogu, to jest taki, można powiedzieć, mały ogród deszczowy, który ma odpowiednio przygotowany wpust w krawężniku i w sytuacji nagłych zdarzeń opadowych przejmuje pełne objętości. Takich rozwiązań wzdłuż tej konkretnej ulicy było kilka, kilkanaście na całym osiedlu. To, co też chciałem zaznaczyć tutaj, wykonując taki potencjalny wykop, my mamy również informacje na temat objętości mas ziemnych, tak? W związku z czym wykonując poszczególne edycje, mamy narzędzie przedwymiarowania poszczególnych prac, żeby mieć informacje potencjalnie na temat kosztów wykonania tych rozwiązań i ich zoptymalizowania. To, co chcę tutaj podkreślić i dalej podsumowywać, z jednej strony mamy natychmiastowy dostęp do danych i do analiz, ale przede wszystkim mamy wartościowy wkład do dalszej dyskusji, gdzie mamy możliwość właśnie testowania wielu rozwiązań jednego problemu, ponieważ ja taki zbiornik mógłbym zdigitalizować właśnie w postaci takiego wykopu, ale również mógłbym zadać tam po prostu strukturę w postaci zbiornika podziemnego. To, co chcę tu podkreślać, jest to planowanie na bardzo wczesnym etapie, zanim przystąpimy chociażby do decyzji, że modelowanie hydrodynamiczne jest potrzebne i w jakim ewentualnie kształcie. I mówię to akurat jako osoba, która zajmowała się tymi zagadnieniami w przeszłości.
To, co jest też istotne, SCALGO nam zapewnia bardzo dużą jak gdyby łatwość prezentacji tego, co wynika z tych analiz. W związku z czym jest w trakcie spotkania projektowego, w trakcie takiej konferencji jak dzisiaj, czy chociażby w trakcie rozmów kuluarowych jesteśmy w stanie przybliżyć się do sedna problemu i również udostępnić tą informację innej osobie, ponieważ przepływ tej informacji w platformie jest bardzo prosty i to wszystko opiera się tutaj na chmurze i po prostu na internecie. Co oczywiście przekłada się na wartościowy wkład do dalszej dyskusji i w szczególności optymalizację rozwiązań, czy to retencjonujących, czy mitygujących. Jeżeli już przejdziemy do decyzji, że przykładowo model hydrodynamiczny jest potrzebny, a są potrzebne, ponieważ nie na wszystko jesteśmy w stanie odpowiedzieć, mamy sposób na big data wynikający z modeli hydrodynamicznych. To jest akurat wizualizacja modelu hydrodynamicznego opierającego się na wynikach firmy DHI, ale również możemy wizualizować wiele innych wyników symulacji z HEC-RAS-a, z Innowise i wielu innych, w związku z czym możemy porównywać scenariusze modelowania na żywo w platformie SCALGO i później zastanowić się, w których poszczególnych miejscach zaplanować rozwiązania, które będą nam minimalizowały ten intensywny spływ powierzchniowy. Oczywiście moglibyśmy również tą analizę porównać, te miejsca kumulacji będą tymi samymi, które będzie pokazywało nam SCALGO, jeżeli proces spływu powierzchniowego będzie zakończony. I to, co jest też istotne, te wyniki modelowania hydrodynamicznego, w związku z tym, że mają kroki czasowe, one bardzo dużo ważą wielokrotnie. I ten konkretny model 1 przeliczał się koło miesiąca, to jest ponad 1200 km² miasta Aarhus w rozdzielczości 40 cm, w związku z czym to jest 1 terabajt danych. Tych terabajtów było 6, ponieważ było 6 scenariuszy. Nie mam takiego komputera, którym byłbym w stanie obsłużyć takie dane, w związku z czym platforma pozwala nam na bardzo szybkie i efektywne pracowanie z wynikami modeli hydrodynamicznych. Przechodząc do podsumowania, chciałbym tutaj Państwu wymienić takich kilka punktów, podsumowując to, o czym opowiadałem. Dane istnieją, w związku z czym nie powinniśmy się bać z nich korzystać. Nadszedł czas, żeby z nich efektywnie przede wszystkim korzystać tutaj do planowania tej efektywnej i zoptymalizowanej gospodarki wodnej w różnym kontekście, ponieważ to jest planowanie gospodarki wodnej nie tylko w kontekście retencji, ale też lokalizowania chociażby przepustów, sprawdzania, jak wprowadzone bariery terenowe będą wpływały na ciągłości zlewni i tym podobne. Potrzebujemy dobrego rozpoznania warunków istniejących, co przekłada się na optymalizację dalszych kroków projektowych, rozwiązań, zanim zostaną podjęte konkretne decyzje. I tutaj akurat mogę nawiązać do takiej też rozmowy, którą miałem okazję odbyć w trakcie konferencji IWA, że brakuje nam często narzędzi, które pozwalają spojrzeć na problem na bardzo wczesnym etapie, zidentyfikować warunki istniejące i zastanowić się nad kierunkami rozwoju danego projektu. Latamy w kosmos, jesteśmy w stanie w sumie zaprojektować wszystko, ale na etapie planowania i komunikowania mamy z tym czasami problem, w związku z czym myślę, że tutaj SCALGO się dosyć dobrze wpisuje.
Potrzebne są narzędzia pozwalające właśnie angażować strony projektu w zrozumienie i rozwiązywanie problemów od bardzo wczesnych etapów w trakcie spotkań projektowych, żeby zamawiający czy wykonawca miał narzędzie, które będzie po prostu, albo żeby ta analiza nie była jak gdyby tajemnicą, tylko żeby umożliwiała zrozumienie obu stronom potrzeby, ale również tych ich rozwiązania. I to, co chcę podkreślić, to mówię akurat też z jakiegoś doświadczenia i też z wykształcenia, że nie zawsze jest czas, a co za tym idą pieniądze, na przeliczanie każdego nowego scenariusza na drodze symulacji hydrodynamicznej, w związku z czym jesteśmy w stanie zaproponować poszczególne rozwiązania na bardzo wczesnym etapie, a później zdecydować, w jakim kształcie ten model hydrodynamiczny jest potrzebny, jeżeli jest nam potrzebny. I istnieją już takie rozwiązania i takim rozwiązaniem jest właśnie platforma SCALGO Live, gdzie skupia ponad 350 organizacji w 8 krajach. Mamy ponad 15 tysięcy użytkowników. W tej chwili jesteśmy w Polsce, jesteśmy w Niemczech i idziemy, że tak powiem, do kolejnych krajów i nasi użytkownicy wiedzą, jak wykorzystywać właśnie big data do planowania optymalnej gospodarki wodnej. Dziękuję.